Bałtyk Gdynia Orkan Rumia mecz na szczycie czwartej ligi. Bałtyk wystąpił w składzie, który tydzień temu pokonał rezerwy Lechii, a więc Dariusz Grubba, Karol Grzesiuk, Wojciech Klemczyk, Daniel Czuk, Dawid Zybert, Marcin Martyniuk, Marek Widzicki, Dariusz Kudyba, Radosław Styn, Adam Litwinko, Dariusz Patalan. Trenerem zespołu jest Jerzy Jastrzębowski. Gospodarze grali w swoim tradycyjnym ustawieniu cztery cztery dwa. Mecz poprowadził drugoligowy sędzia Tomasz Cwalina. W wyniku opadów deszczu i stojącej wody na boisku, przy którym Bałtyk zwykle rozgrywa swoje mecze, dzisiejsze spotkanie odbyło się na sztucznej trawie, na której Bałtyk do tej pory nie wygrał meczu ligowego.
No wiesz,
Kibice mogli mieć więc obawy co do przebiegu meczu.
No.
Zostały one jednak rozwiane bardzo szybko, bo już w czwartej minucie po centrze Wojciecha Klemczyka i błędzie bramkarza Rumian Radosław Styn otworzył wynik meczu i gospodarze prowadzili jeden zero. Świetny początek i szybko strzelona bramka. Tego ważnego meczu biało-niebiescy nie mogli rozpocząć lepiej. Bałtyk dalej atakował. Po podaniu Dariusza Patalana nad poprzeczką strzelał Dariusz Kudyba. W odpowiedzi Orkan z około dwudziestu pięciu metrów tuż obok słupka strzelał pomocnik z Rumi. Bałtyk nie zadowolił się jednobramkowym prowadzeniem i dążył do zdobycia drugiego gola. W tej sytuacji po podaniu Kudyby i kiksie stopera gości Patalan wyszedł sam na sam z bramkarzem. Został jednak powstrzymany faulem tuż przed polem karnym.
Czerwona!
Zawodnik gości został ukarany żółtą kartką.
Nie.
Z rzutu wolnego po ziemi strzelał Grzesiuk, ale w sam środek i Duda nie miał problemu ze złapaniem piłki. W dwudziestej czwartej minucie gospodarze dopięli swego i Kudyba po strzale w długi róg podwyższył na dwa zero. Pod koniec pierwszej połowy nastąpiło silne gradobicie i w jednej chwili na boisku zrobiło się biało.
Spalony.
Bałtyk w drugiej połowie dalej atakował.
Nie pchaj, nie pchaj, nie pchaj.
Tu strzelał Czuk,
Nie.
a następnie zbyt słabo Kudyba. Orkan Rumia nie chciał jednak tanio sprzedać skóry i przystąpił do ataków. Po rzucie wolnym gospodarze nie potrafili skutecznie wybić piłki i oddalić zagrożenia spod własnej bramki.
Po wymianie kilku podań na lewej stronie i dograniu piłki w pole karne kontaktową bramkę zdobył Michał Skwiercz. Była to pięćdziesiąta piąta minuta, więc Orkan miał sporo czasu na wyrównanie. Biało-niebiescy już mają to w zwyczaju, że prowadząc rozluźniają się i tracą bramki. Jednak nasi zawodnicy wiedzieli, że prowadzenie dwa jeden nie daje końcowego sukcesu i dążyli do strzelenia kolejnej bramki. Po akcji Widzickiego i podaniu Styna, Kudyba minął ostatniego obrońcę i podał na prawo do Patalana. Ten jednak z narożnika pola bramkowego prawą nogą nie trafił w bramkę. W sześćdziesiątej siódmej minucie rzut rożny. I jak to bywa w meczach z Orkanem, tracimy kolejną już bramkę bezpośrednio z narożnika boiska. Tym razem strzelcem był Kłos. Na trybunach konsternacja, bo to Bałtyk prowadził grę, miał wiele okazji, a mimo to dał sobie wbić dwa gole i zrobiło się dwa dwa. Ten wynik nie zadowalał gospodarzy, więc przystąpili do ataków. Najpierw strzelał Patalan, a chwilę później po wrzutce Klemczyka nasz etatowy strzelec Dariusz Kudyba strzałem głową dał prowadzenie Gdynianom, wprowadzając w ogromną radość, mimo brzydkiej pogody, licznie zgromadzoną publiczność. Była to dziewiąta bramka Kudyby w sezonie. Ponownie sprawdziła się zmiana ustawienia. Kuźmińczuk wszedł za Czuka, Klemczyk został przesunięty na prawą pomoc i na swoje konto mógł zapisać kolejną asystę.
Jeszcze jeden! Jeszcze jeden!
W odpowiedzi goście, na szczęście dla Bałtyku groźne dogranie w pole karne nie zostało zakończone strzałem. Kolejną akcję przeprowadzili podopieczni trenera Jastrzębowskiego. Po dokładnym podaniu Widzickiego tuż obok słupka strzelał Kuźmińczuk. Po rajdzie Kudyby i ograniu obrońców przed szansą na zdobycie gola znalazł się Kuźmińczuk, ale i tym razem brakowało wykończenia. Płaski i lekki strzał nie mógł zaskoczyć bramkarza gości. Brakowało zdobycia czwartej bramki, by spokojnie wygrać ten mecz. Nasi zawodnicy jednak przyzwyczaili nas do wielu emocji. Ostatnią akcję meczu przeprowadził Orkan. Dośrodkowanie w pole karne z rzutu wolnego pewnie wyłapał Grubba i Tomasz Cwalina zakończył spotkanie. Bałtyk zasłużenie i pomimo wielu dogodnych okazji wygrał zaledwie trzy dwa. Mogła być spokojna i pewna wygrana, ale zawodnicy z Gdyni woleli dostarczyć kibicom sporą dawkę nerwów. Liczy się końcowy sukces i trzy punkty dopisujemy na konto Bałtyku Gdynia.
Po meczu wypowiedzi udzielił strzelec dwóch bramek i bohater spotkania Dariusz Kuryba.
Mecz był na pewno bardzo ciężki, graliśmy z dotychczasowym liderem. No i bardzo cieszy zwycięstwo. W pierwszej połowie praktycznie zmiażdżyliśmy rywala i nie miał żadnych sytuacji do strzelenia bramki poza jednym strzałem. No a w drugiej połowie niestety dwadzieścia minut, które zadecydowały o tym, że musieliśmy się męczyć do końca. No ale na szczęście udało się strzelić bramkę i wygraliśmy ten mecz. No i na tę chwilę chyba jesteśmy liderem. I tyle o meczu. Dziękuję.
Ręce do góry!